We Fleszu Czaplinka, dożynki gminne, narodowe czytanie, czysta trawa, działania nurków, bieg rybaka, Europejskie Dni Dziedzictwa. W Kluczewie miały miejsce dożynki gminne.
Święto plonów, czyli staropolskie święto dożyn, dożynek. Jest to bardzo ważne święto, zwłaszcza w tym okresie, kiedy mieliśmy dużą suszę i módlmy się, aby nie zabrakło chleba dla mieszkańców i miasta, i wsi.
Jest pięknie, ja się cieszę jako świetlicowa, że coś takie ma miejsce w Kluczewie.
Co zostało przygotowane?
Każdy coś tu za, dla siebie znajdzie, od, ma, od małych dzieci, które mają przygotowany zamek przez Czaplinecki Ośrodek Kultury. No wszystkie sołectwa tu się przygotowały, na każdym sołectwie jest co, coś, coś do jedzenia.
Był to dobry czas, aby docenić naszych rolników.
Jest to zawód, który jest, tak powiem, chyba najważniejszy, tak? Bo żywność, jedzenie, najważniejsza jak gdyby element na, na, na naszej egzystencji na ziemi, tak?
Myślę, że niełatwy, mało tego, jest wielokierunkowy, ponieważ rolnik musi się nie tylko na ziemi znać, ale musi być chemikiem, dobrym ekonomistą, ma, mechanikiem i, i jeszcze tudzież zootechnikiem i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę to jest zawód taki, zawód. Trzeba go kochać po prostu, żeby go wykonywać, tak?
I doszło dużo księgowości, bo teraz, jak w każdym zawodzie, masa papierków, masa papierków.
Brawa dla organizatorów. Po dożynkach widać, że ich praca zaowocowała. Na czaplineckim rynku miało miejsce ciekawe wydarzenie.
Na dzisiejszy dzień zaplanowałyśmy narodowe czytanie.
Tak, to już jest dziesiąte.
Narodowe czytanie moralności pani Dulskiej Gabrieli Zapolskiej. I zaprosiliśmy do tego czytania mieszkańców naszej gminy. I tak jak będzie można za chwilę zobaczyć, w tym wydarzeniu, uroczystym wydarzeniu uczestniczy bardzo duża grupa młodzieży z czaplineckich szkół. Również seniorzy i pozostali mieszkańcy naszej gminy.
Czytanie było poprzedzone próbami.
Zawsze musi być ta próba, żeby nie zająkać się, czy żeby już znać ten tekst. Żeby wytonować wszystko, żeby dobrze poszło.
Co było ważne w tym wydarzeniu?
I odciąganie może dzieci trochę od tego komputera wszechobecnego w dzisiejszych czasach, żeby trochę zwrócić uwagę na literaturę, na jej piękno i żeby te dzieci mogły kiedyś ze starszym pokoleniem porozmawiać na różne tematy.
Żeby jednak ta kultura, ta taka literatura z nami jak najdłużej została, bo niestety teraz coraz rzadziej się sięga po jakąś książkę, bo jeszcze częściej po smartfony albo komputery, a niestety ona jest ważna jednak i żeby gdzieś przetrwała, że jednak ona jest z nami, żeby krążyła też wokół nas cały czas.
Inicjatywa, która mocno zainteresowała, co można było z twarzy uczestników wyczytać. Tradycyjnie na koniec sezonu turystycznego zrealizowano ważne proekologiczne wydarzenie.
Od dziewiętnastu lat organizujemy spontaniczną, można powiedzieć, akcję sprzątania rzeki Drawy. Podczas tego sprzątania zbieramy śmieci wzdłuż jeziora Drawsko, generalnie po lewej stronie tego jeziora, z tego względu, że jeszcze jest później organizowana akcja sprzątania świata i dzieci, młodzież szkolna zbiera też tutaj na terenie Czaplinka wzdłuż prawego brzegu generalnie. Dlatego staramy się tam, gdzie inni nie dotrą, zbierać te śmieci.
No zebraliśmy tutaj tej hałdy, tak nie widać dokładnie, ale naprawdę zebraliśmy kupę śmieci i tu każdy, każdy kajak wracał z, niestety z trofeami.
Jakie były motywacje uczestników?
Biorę udział w, y, z tego powodu, że dbamy o ziemię, żeby la, sprzątać lasy, nie, żeby nie było śmieci, no i żeby dbać o roślinność w lasach.
Brawa dla uczestników, choć samo zaśmiecanie Drawy to temat rzeka. Nurkowie kolejny raz wyczyścili dno jeziora Drawsko.
Generalnie będziemy sprzątać dno jeziora Drawsko. Zorganizowane jest to dlatego, że nurkując tutaj jako instruktor nurkowania, często tutaj wchodzę do wody w tym miejscu właśnie i widzę, co tutaj się dzieje, tak? No i w końcu taka lampeczka zabłysnęła, żeby coś takiego zorganizować, porozmawiać właśnie z gminą i wspólnie ze strażakami też tutaj naszymi z O S P zorganizować właśnie tą akcję, którą będziemy dzisiaj przeprowadzać, czyli czyszczenie dna jeziora Drawsko.
I gmina przychyliła się do tej propozycji. Razem tutaj właśnie ze strażakami uczestniczymy w tej akcji. Jest podstawiony kontener, są łodzie strażackie, a na zakończenie będzie zorganizowane ognisko wraz z drobnym poczęstunkiem właśnie dla osób, które biorą udział w tej akcji.
Na tyle, ile możemy, na tyle się staramy, żeby pomóc każdemu, żeby każdy był zadowolony. Będziemy zabezpieczać to dwoma łodziami. Na tyle, ile będziemy mogli, to będziemy odbierać te po prostu nieczystości od nurków, tak, którzy będą wyławiać.
Uczestników nie trzeba było namawiać.
Nurkujemy tutaj ze znajomymi od paru lat. No i chcielibyśmy, żeby te nasze jeziora były czyste, dna normalne, jakieś atrakcje.
Wielkie brawa za akcję, choć samo śmiecenie to dno, wodorosty i dwa metry mułu. Po raz kolejny w naszej gminie zorganizowano bieg rybaka.
To już jest nasza czwarta edycja. Wyjątkowo w tym roku robimy to w Broczynie, poza miastem, ale na pewno do miasta wrócimy. Jest on wpisany już na stałe do kalendarza. Przygotowujemy się do niego, można powiedzieć, cały rok, bo już teraz nawet zaczynamy przygotowania do piątej już edycji, można powiedzieć mały jubileusz.
No trasa no, jest nie lekka, nie ciężka, aczkolwiek Kto biega szybko, to mu będzie ciężko, bo będzie wtedy prędko się narzuca. No to to jest właśnie, no każdy bieg jest inny, prawda?
Na to wydarzenie wszyscy czekali, zwłaszcza ci, którzy uwielbiają biegać, i Stowarzyszenie Rundorfina przygotowało już po raz kolejny, bo to już jest czwarta edycja, wspaniałą imprezę.
Co przypadło uczestnikom do gustu?
Bardzo fajna lokalizacja tego, tego biegu właśnie w naturze, z dala od zgiełku.
A co skłoniło ich do startu?
Najważniejsza dobra zabawa. Bo lubię biegać.
Wspaniałe cykliczne wydarzenie, a biegaczy była cała ławica. W zespole pałacowym w Siemczynie zrealizowano ciekawe wydarzenie.
Mamy jedenaste Międzynarodowe Dni Dziedzictwa, Europejskie Dni Dziedzictwa w ramach wydarzeń kulturalnych naszych kolejnych czterdziestych szóstych w Siemczynie. Ponieważ mamy wielu gości, mamy wernisaż wystawy poplenerowej, międzynarodowej czwartej wystawy poplenerowej w pałacu.
Nasz plener jest międzynarodowy, więc idealnie e, pasujemy, wcinamy się, że tak powiem, e, w obchody Dni Dziedzictwa Europejskiego.
To, co Państwo widzicie za nami, jest autorstwa i przed nami również, jest autorstwa właśnie pani Giny Malinowskiej, która nie tylko jako osoba, która to stworzyła, która była inicjatorem, ale również jako artystka mogła zrealizować to w tych właśnie murach.
Po wernisażu spotykamy się na sali koncertowej, przedstawiamy pałace i dwory, a po tym wszystkim będziemy mieli przepiękny koncert muzyki barokowej.
Przedsięwzięcie ma swoich stałych bywalców.
Bierzemy udział, ponieważ bierzemy udział corocznie, a nawet dwa, trzy razy w roku, jeżeli się uda, bo to jest miejsce, które przyciąga.
Atmosfera, atmosfera przede wszystkim jest bardzo, bardzo dobra.
O naszym dziedzictwie nie można zapomnieć i warto je obrazowo pokazywać.